Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 2 listopada 2023 roku. Słońce wzejdzie o 6:40, a zajdzie o 16:14. Imieniny Bogdana, Jerzego i Tobiasza. Solenizantom jak zwykle wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś zaduszki. Motto na dziś? Zostaw umarłych, niech żyją w spokoju. Magdalena Samozwaniec. 192. wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. 2 listopada zawsze dopada mnie refleksja o przemijaniu. Że przeminęło ileś tam setek tysięcy pokoleń przed nami, że przeminimy my, że przeminą te pokolenia, które przyjdą po nas. I to niezaprzeczalny fakt. Tak jest skonstruowany świat, tak jest skonstruowany wszechświat. Wszystko przemija tak naprawdę. Nic nie jest stałe w życiu, tym bardziej życie nie jest jakąś stałą. Nic nie jest nam dane na zawsze. Mając świadomość przemijania, często nachodzi mnie refleksja o czasie. Jak wiele osób spala swój najcenniejszy zasób czasu. Ja wiem, że było o tym już pierdylion razy, w codzienniku, w nasenniku, w różnych innych aktywnościach Mediteusza. Jednakże wiele osób trwoni czas do momentu, kiedy nie zda sobie sprawy, że meta jest bardzo blisko, albo nie zda sobie sprawy, jak wiele czasu tego, którego jest już miniony gdzieś z tyłu za plecami, nie jest w stanie pod żadnym pozorem i za żadne pieniądze świata, żadnymi energiami, czarami, żadną medytacją zmienić albo cofnąć. Czasu nie zmienisz, nie cofniesz, nie jesteś w stanie cofnąć się 2-3 dni do tyłu, ba, nie jesteś w stanie cofnąć się minuty wstecz, żeby naprawić to, co zepsułaś albo zepsułeś minutę temu. Stojąc nad grobami swoich bliskich albo znajomych, albo rodziny, często nachodzi mnie taka refleksja, że wielu z nich przeżyło życie dobrym i spełnionym życiem. Wielu z nich nie udało się w życiu, walczyli całe życie, prowadzili nierówny bój z tym wszystkim, co ich otaczało. Wielu z nich przegrało zbyt wcześnie, tak jak na przykład mój ojciec, który odszedł z niebieskiej kulki w wieku lat 43. I dzisiaj zdałem sobie sprawę, że jestem starszy od niego w momencie, kiedy on opuszczał ziemski padł. Ale to był przypadek, to była rzecz losowa, to było zdarzenie, które dotyka tak naprawdę miliony ludzi na całym świecie. Oczywiście, że bolało, że było przykro, ale przychodzi taki moment w życiu, kiedy należy zdać sobie sprawę, że nie cofniesz czasu, że wszystko to, co się wydarzyło, to się wydarzyło i koniec, kropka.
Jednakże z tą refleksją przychodzi taka myśl, że co zrobić, żeby ten czas, który został ci ofiarowany jeszcze przed tobą, wykorzystać maksymalnie, żeby zrobić coś dla siebie, dla świata, dla bliskich, dla wszystkich tych, którzy pokładają w tobie nadzieję, dla wszystkich tych, którzy patrzą na ciebie, na wszystkich tych, którym możesz dawać wzór, albo dla wszystkich tych, od których się możesz czegokolwiek nauczyć. Co zrobić? Na samym początku należy zdać sobie sprawę, że zasób czasu, który otrzymałaś albo otrzymałeś, jest niewiadomy. Nikt nie wie z nas, ile czasu będzie żył. Ja to powtarzam w wielu podcastach. Nie wiemy, ile zostało nam przeznaczone na niebieskiej kulce. Po drugie, trzeba zdać sobie sprawę, jeżeli nie uświadamiasz sobie z tego, że czas upływa, to jest takie proste doświadczenie. Usiądź wygodnie w fotelu, zamknij oczy i przypomnij sobie, co wydarzyło się w ostatnich 5 latach wstecz. Od dziś, od roku 2023 do roku 2018. Ja robię takie refleksje bardzo często i zawsze jestem przerażony upływem czasu i tym, co w tym zasobie czasu, tych 5 latach wstecz wydarzyło się na niebieskiej kulce. Często też, i to dopada mnie już rokrocznie, 2 listopada robię taką inwentaryzację wszystkiego tego, co się udało albo co się nie udało, gdzie jestem w życiu i co jeszcze przede mną. Biorę swój dziennik wdzięczności, notes, notatnik, jakkolwiek byś tego nie nazwała. I tak też zrobiłem dzisiaj. Otworzyłem go dokładnie na 2 listopada roku 2022, godzina 16:45. Przeczytałem na głos wszystko, co zapisałem, dokładnie rok temu. 99% z tych wszystkich moich zapisanych rzeczy odpaliło w tym roku, pomiędzy 2 listopada roku 2022 a 2 listopada 2023. Oczywiście nie odpaliło tylko dlatego, że ja z użyciem pióra Safari Lamy z atramentem jakimś tam zapisałem to w czerwonym zeszycie, no bo to nie miało prawa odpalić. To była determinacja, zaangażowanie, skupienie. To było codzienne stawianie jednego kroka do przodu, żeby być o krok dalej niż w momencie, kiedy wstajesz. Udało się wydać książki, dwie w przygotowaniu, udało się rozwinąć kanał, udało się nagrać jakieś niezliczone ilości seriali, udało się zrobić naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Tutaj jakby nie wymieniać, jakieś życiowe sprawy, czy zmienić auto, czy pojechać gdzieś na wakacje, czy zacząć pisać bardzo ważnego audiobooka, czy zacząć negocjować prawa z innymi do innych rzeczy. Udało się, ale oczywiście, tak jak powiedziałem, nie udało się to tylko dlatego, że zostało zapisane, tylko że było konsekwentnie realizowane, czego lata temu nauczył mnie Andrzej Batko, że konsekwencja i zaangażowanie, determinacja to jest jedyna drabina do wyjścia z deficytów, jedyny pomost pomiędzy tym, gdzie jesteś, a tym, gdzie będziesz za chwilę w dobrym i spełnionym życiu. Od ciebie wyłącznie zależy. Więc dziś, 2 listopada roku 2023, Mam dla ciebie pewną propozycję. Żebyś podjęła albo podjął decyzję, że przestajesz palić czas. Pomimo tego, że Łysy z kanału Mediteusz mówił o tym zylion razy. Że to właśnie dziś, 2 listopada, w dzień zaduszny, jeśli obchodzisz albo nie obchodzisz, nie ma to żadnego znaczenia. Zdajesz sobie sprawę, jak ważnym zasobem jest czas, który został ci ofiarowany. I że możesz go przeżyć i zrealizować swoje życie na dwa sposoby. Pierwszy z nich to możesz się poddać i nie robić absolutnie nic, czekać biernie, aż wszechświat, jakieś wyższe siły, moce załatwią za ciebie temat. To mam dla ciebie złą wiadomość. Zazwyczaj bierne czekanie kończy się rozjechaniem przez życie. Walec życia przejedzie po tobie i nic z tego dobrego nie wyniknie. Będziesz rozczarowany, rozczarowana i tak dalej. I to chyba można tak podsumować. Jeśli zaś zdasz sobie sprawę, że jeszcze masz zasób czasu, który możesz wykorzystać i nikt z nas nie wie, jaki ten zasób jest potężny, czy krótki, czy długi, ile jeszcze tego czasu zostało. Jeżeli dzisiaj podejmiesz decyzję o tym, że coś zmieniasz w swoim życiu, wychodzisz z deficytów, zrywasz z toksykiem, zmieniasz pracę, wpisz dokładnie, co ci się żywnie podoba, co chciałabyś albo chciałbyś, żeby odpaliło w twoim życiu. I zacznij to robić. Po prostu zacznij to robić. To jest tak, że my jako ludzie, skupiając się na pewnych rzeczach, jesteśmy w stanie robić cuda z naszym życiem, bez względu na to, czego dotyczy sytuacja, w której się w tym momencie znajdujesz. Na samym początku jest decyzja, potem determinacja, zaangażowanie i ruszenie w proces. Doszukiwanie się oczekiwań od wszechświata, kiedy on ci da odpowiedź, czy ty masz zrobić to, czy śmo, to nie jest tak, jak sobie wyobraża większość ludzi, że w stanie medytacji, w stanie skupienia, czy w stanie jakiejś modlitwy, czy czegoś zadasz pytanie, co ja wszechświecie mam robić, a wszechświat ci wtedy odpowie. Nie odpowie, bo on takich pytań ma miliony. Jednakże sposobem zadawania pytań do wszechświata, zbierania odpowiedzi, czy jesteś na dobrej drodze, czy na złej, zbierania doświadczenia jest rozpoczęcie procesu. Jeśli chcesz zmienić pracę, to zacznij to robić, zacznij szukać pracy. I odpowiedzi przyjdą prędzej czy później, czy będziesz w tej, czy w jakiejś innej, czy jeszcze w innej, może nie takiej, jak sobie wyobrażasz, ale równie dobrej pracy. To są odpowiedzi od wszechświata. To nie jest też tak, że my ruszamy w jakiś proces i dostajemy pierwszego gonga, pierwsze niepowodzenie, coś nam nie wychodzi. Wszechświat nie chce, żebyśmy tego robili. To nie jest tak. Wszechświat ci pokazuje, że używasz złych narzędzi, złych skillów niepasujących do twojego przelotu w tym momencie. Jeśli nadal masz przekonanie o tym, że chcesz to robić, to zmień strategię, zmień skill, zmień patent, ale to rób nadal.
To jest tak, że odpowiedzi od wszechświata przychodzą w momencie, kiedy mamy flow, kiedy zaczynamy coś robić i coś wychodzi. Ale czasem zaczynamy coś robić i trafiamy na jakiś beton, więc teraz musisz poszukać rozwiązania, jak go skruszyć. Wszechświat nie czeka biernie na to, żeby ci udzielać w transie, w jakiejś medytacji, w skupieniu odpowiedzi, bo on ma to uroczyście w zadniej części ciała. Czy ty zmienisz pracę, czy ty jej nie zmienisz, czy ty znajdziesz miłość, czy nie znajdziesz, to absolutnie go nie interesuje. Takich jak ty jest kilka miliardów ludzi na ziemi. Ale w momencie, kiedy ruszasz w swoim własnym wszechświecie do zmian, do zrobienia czegoś, do zostawienia czegoś po sobie, do bardzo dobrego wykorzystania czasu, jaki został ci ofiarowany, będziesz trafiała albo trafiał na swojej drodze na jasne, jednoznaczne odpowiedzi. I tak jak powiedziałem, nie sztuka jest odbierać wszystko zero-jedynkowo, że jeżeli za pierwszym razem dostaniesz gonga w nowej pracy, to już wszechświat nie chce, żebym tu pracowała. Nie, zmień skill, zmień strategię. Szukaj rozwiązania, żeby się dopasować. Bo życie we wszechświecie, jak i w ogóle w całym twoim otoczeniu, to sztuka dopasowywania. My jesteśmy indywidualni, my jesteśmy jak puzzle, musimy się wpasować we wszystkie te konwenanse, przeloty energetyczne, w układy, układziki, we wszystko to, co nas otacza. I nie mów mi, że nie, że ty nic nie musisz. Musisz. Jesteś elementem całej układanki, całego wszechświata. To nie jest tak, że ty jesteś inna albo jesteś inny tylko dlatego, że co? Że jesteś wybrany, jesteś jakimś... Nie jesteś wyjątkowy. Jesteś wyjątkowa dla samej siebie, dla samego siebie. Takich ludzi jak ty jest miliardy na całym świecie. Jednakże wygrywają ci, którzy odnajdą skill na życie. Przede wszystkim zdadzą sobie sprawę, że są unikalni dla samych siebie. Uwierzą w swoje siły i znajdą rozwiązania wszystkich tych sytuacji, które do tej pory w ich życiu nie klikały. To taka refleksja na dziś. Nie oczekuj od wszechświata odpowiedzi takich, które wyobrażamy sobie, że one nam przyjdą we śnie, w jakichś tam zjawiskach, wiesz, w karcie, którą znajdziesz, w złamanym pierścionku, tak jak to niektóre panie mówią, albo w karcie znalezionej w lesie. To taka mała opowieść. Napisała do mnie pani, że szła przez las i znalazła kartę. Co to może oznaczać? No oznacza jedno, że ktoś ma niepełną talię kart. I doszukiwanie się w takich małych jakichś znaków od wszechświata jest słabe. Ale doszukiwanie się bardzo jasnych komunikatów od wszechświata w tym, co robisz i czy ci wychodzi, czy nie, to jest zabawa naprawdę z życiem, w dobrym tego słowa znaczeniu. Jeśli dostaniesz gonga, zmień strategię, idź dalej w to, co czujesz, wiesz i chcesz osiągnąć w życiu. Jeśli dostaniesz po raz drugi, zmień po raz drugi. Ktoś powie, no dobra, ale można całe życie otrzymywać gongi od życia. Oczywiście, że można, jeżeli na to będziesz pozwalał albo pozwalała.
Jeśli umiejętnie będziesz zmieniała strategię, bez względu na to, czego to dotyczy, czy pracy, czy miłości, czy twojego postrzegania, wyglądu, samooceny i tak dalej, w końcu trafisz w swój energetyczny przelot. I wtedy skończy się palenie czasu. A jak jeszcze raz nie wierzysz, że spalasz czas, to siądź wygodniej i przemyśl, co robiłaś przez ostatnie 5 lat. Gdzie być może jesteś, jak daleko, albo jak w ogóle blisko postawiłaś kilka kroczków od 5 lat wstecz. Zobacz, świat pędzi, wydarzyło się w 5 lat naprawdę wiele. Wydarzyły się wojny, wydarzyły się jakieś pandemie, wydarzyły się zmiany geopolityczne, wypaliła sztuczna inteligencja i wszystkie te rzeczy, które jeszcze 5 lat temu, no, były możliwe, ale nikt z nas nie dopuszczał, że odpalą w tak szybkim czasie. I dokładnie to samo może dotyczyć zmian w twoim życiu, wychodzenia z deficytowych dołów. Jeśli zdasz sobie sprawę, że możesz, że ruszasz, że nie będziesz przejmowała się albo przejmował przeciwnościami, które się pojawiają od tak, bo pojawiają się u każdego, to jesteś niezatapialna. Bardzo dobrze wykorzystujesz zasób czasu, który został ci ofiarowany. Czas i zdrowie to dwa najcenniejsze zasoby, które masz. Zdaj sobie sprawę, że możesz życie, tak jak ci powiedziałem, przeżyć jako zwykły zjadacz chleba i nie zostanie po tobie absolutnie nic. A możesz dołączyć też do grona tych ludzi, którzy kreują, zmieniają, oczywiście na miarę swoich możliwości. Bo nie każdy z nas jest naukowcem, pisarzem, malarzem, artystą i cokolwiek tam wpisz. Chodzi o to, żeby zapewniać dobrostan sobie i swoim bliskim, bo ludzie żyjący w dobrostanie, dobrym tego słowa znaczeniu, kreują świat dobrym i lepszym, coraz lepszym i lepszym. Jeżeli przez dobrostan rozumiesz wyłącznie kasę, no to sorry, jesteś w błędzie. Jeżeli przez dobrostan rozumiesz wyłącznie zdrowie, to też jesteś w błędzie. Albo tylko miłość, albo tylko coś. Dobrostan to całe twoje odczuwanie świata. To miłość, pieniądze, zdrowie, samoocena, relacje, to wszystko to, co z małych elementów, z małych puzelków tworzy ciebie. Więc nie zganiaj na wszechświat, nie oczekuj znaków od wszechświata, tylko zacznij to robić. A jeżeli zaczniesz coś robić, zmieniać, wdrażać, zmieniać swoje życie, popychać świat do przodu, zmieniać pracę, urywać się z toksycznych relacji, bo tak naprawdę w tej całej zabawie na niebieskiej planecie nie chodzi o to, żebyś była dojeżdżana albo dojeżdżany. Chodzi o to, żebyś żyła albo żył szczęśliwie. Więc zapewniaj sobie dobrostan. I z samym dobrostanem stworzysz lepszy świat dla innych pokoleń. Bo człowiek żyjący dobrze, w dobrostanie, w zdrowiu, miłości, szczęściu, w dobrze materialnym, we wszystkim tym jest człowiekiem szczęśliwym. A szczęśliwi ludzie zazwyczaj nie czynią czegoś złego innym ludziom. Życzę ci tego z całego serca, żebyś za rok, 2 listopada, i tutaj rzucam ci wyzwanie, Mogła siąść tak jak ja z zeszytem, notesem, dziennikiem, w którym zapiszesz swoje marzenia, cele, plany na przyszły rok, ale na rok od 2 listopada do 2 listopada roku 2024. I w 2024 roku otworzysz ten zeszyt i tak jak ja dzisiaj, udało mi się wykreślić 99% wszystkich zrealizowanych rzeczy. Ale tak jak ci powiedziałem, one się nie zrealizowały same. One były zbitkiem ludzi, determinacji, zaangażowania, wiary i ciężkiej pracy tak naprawdę. I to dotyczy wszystkich aspektów ludzkiego życia, bo w tym moim notesie, w tym moim czerwonym notatniku nie były same materialności, bo jeżeli ktoś tylko i wyłącznie żyje dla materialności, to jest hipokrytą skończonym. Tam było naprawdę wiele ciekawych aspektów ludzkiego życia, ważnych dla mnie, dla mojej rodziny, dla moich bliskich, które udało się zrealizować, ale nie zrobiły się same. Więc weź sobie zeszyt, weź notes, zanotuj 2 listopada swoje wyzwania, cele, plany, a potem zacznij to robić. Cały czas mając z tyłu głowy, że masz zasób czasu, jeden z najcenniejszych, jaki ci się udało otrzymać od uniwersum, wszechświata, Boga, siły wyższej, kogokolwiek i jakkolwiek tego nie nazwiesz. I podejmujesz postanowienie, że wykorzystasz ten czas, który ci pozostał, w naprawdę dobry dla siebie sposób, żeby zapewnić samej sobie, samemu sobie, a co za tym idzie twoim bliskim i całemu twojemu otoczeniu, dobrostan. A jak kiedyś pojawi się jakaś przeszkoda, jakaś sytuacja, która wydaje ci się, że jest komunikatem od wszechświata, że nie powinieneś, nie powinieneś, nie powinnaś, to zdaj sobie sprawę, że możesz zmienić strategię, że możesz się dopasować. Tak jak na dopasowaniu polega ludzkie życie. My każdego dnia i pod każdym względem dopasowujemy się do tego, co nas otacza, do sytuacji, do ludzi, do zdarzeń, do odczuć, do wszystkiego tego, co tworzy nasz świat dookoła nas samych. Więc zdaj sobie z tego sprawę i zacznij to robić. Ale nie oczekuj komunikatów od wszechświata, że spadnąca karta jakaś tam znaleziona w lesie, pęknięty pierścionek, rozbita szklanka, smarkający ptak lecący koło domu, dwa krety, które wykopały kredowisko na twoim nowym trawniku, czy ptak, który nawalił ci na tylną szybę samochodu, to jest znak od wszechświata. Znakiem od wszechświata jest to, kiedy jesteś we flow, kiedy zaczynasz coś robić i jesteś tak skupiona, skupiony i zaangażowana w proces, że pomimo przeciwności, które się pojawiają, że pomimo jakichś kamyczków, które uciskają w bucie, ty z wiarą, nadzieją i z ciśnieniem walisz do przodu. A potem jest sukces, a potem przychodzi 2 listopad następnego roku, czytasz swój dziennik wdzięczności, notes i mówisz, warto było.
Tego ci życzę z całej siły. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz z całej siły dziękuję. Jesteście cudowni, wiecie za co. Algorytmy sukcesu streamu. Nie było mnie 2 dni przy komputerze. Otworzyłem komputer i miałem 70 parę zapytań a propos streamu. Więc powtarzam po raz wtóry, stream jest dla wszystkich ten sam. I dla Polski, i dla zagranicy. Udało się, można klikać. Algorytmy sukcesu.pl. Jaram się niesamowicie. A na zakończenie, dla wszystkich wytrwałych, bo wierzę, że nie wszyscy dotrwali do końca tego odcinka, mam informację. I to taką, na którą czekało bardzo, ale to bardzo wielu. Otóż w listopadzie, a mianowicie, zaraz wam powiem dokładnie, tylko przeklikam kalendarz, 7 listopada we wtorek o godzinie 19:00 na YouTubie, na kanale Mediteusz, na kanale Jak Lepiej Żyć, na kanale w grupie Mediteusze, w grupie Jak Lepiej Żyć, wielki live. Pierwszy live z Centrum Sterowania Wszechświatem. Gośćmi znamienitymi będą profesor Zbigniew Królicki i Andrzej Wójcikiewicz, dwóch ojców metody Silvy w Polsce. Będą także trenerzy, którzy połączą się z nami online i którzy opowiedzą o Silvie. Opowie o niej Wójcikiewicz, opowie o niej Królicki, opowiedzą o niej inni trenerzy, którzy co tydzień wykładają, nauczają metody Silvy. Mają naprawdę bardzo wielkie sukcesy na swoim koncie. To będzie pierwszy live, który ma za zadanie opowiedzieć o Silvie jeszcze więcej niż do tej pory zostało powiedziane. Tymczasem kłaniam ci się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Do usłyszenia dziś o 21:00. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.